Przyjechaliśmy na Wolanie, gdzie, e, gdzie jeszcze nie wygraliśmy, bo i remis u siebie, i remis na wyjeździe. E, znając wczorajsze wyniki, wiedzieliśmy, że musimy ten mecz wygrać. Wiemy dobrze, jak się gra z drużynami z doła tabeli, gdzie, gdzie drużyny są cofnięte i, i próbują grać z kontry. E, nam ta sztuka się udała w, w pierwszej połowie i, i Knapik, tak jak <laughs> można powiedzieć w założeniach przedmeczowych, e, miał się rozluźnić i miał strzelić dwie bramki. E, dlatego też po, w przerwie podszedł i mówi trenerze dwie. E, powiedziałem, że możesz dołożyć jeszcze jedną. Także cieszy to, że, że strzelił. No, kontrolowaliśmy grę. Myślę, że te pierwsze dziesięć minut po przerwie było troszeczkę takiego uspokojenia, niepotrzebnego uspokojenia. E, no tak, strzeliśmy kolejną bramkę i myślę, że zasłużenie wygraliśmy mecz. Cieszę się, że się odblokował, cieszę się, że strzelił tą bramkę, jedną, drugą, trzecią. E, ale tego bólu nie, bo będę się cieszył, jeżeli co drugi mecz napastnik będzie strzelał bramkę e, i, i będą się wymieniać z pomocnikami. Dlatego no, cieszy mnie to, że strzelił w końcu napastnik, a że strzelił Knapik i strzelił trzy, to, to jeszcze lepiej. No, ta obrona była w ostatnim meczach pokazała, że była silną obroną. Dzisiaj wypadł Wada, wskoczył Mateusz Wowra. Cieszę się, bo, bo raczej, raczej zagrał dobry, dobry mecz. Szukamy, szukamy, szukamy miejsca dla tych młodzieżowców, którzy no, gdzieś tam pokazują, że chcą, ale nie tak do końca. Dlatego jeżeli jest taka szansa, taka możliwość, staram się tych młodzieżowców gdzieś włożyć i dać szansę również tym zawodnikom, którzy też na pewno zasługują, a, a, a przez to, że jest ten przepis, gdzieś tam w jakimś stopniu cierpią.
Koper dzisiaj trudne warunki, spisał się.
Nie, jak najbardziej. Już w meczu z Hutnikiem bardzo dobrze bronił. Dzisiaj w tych ciężkich warunkach też miał tam kilka dobrych interwencji, także pozytywny, pozytywny jego mecz.
No, przyjął dobry zespół do nas, który przewyższał nas zdecydowanie w pierwszej połowie piłkarsko. Zasłużenie strzelił pewno trzy bramki, w związku z tym no, ciężko było nam cośkolwiek odpowiedzieć na to. Chociaż w drugiej połowie chłopaki podjęli walkę, staraliśmy się tworzyć jakieś sytuacje, niestety zawiodła skuteczność, a można było z twarzą wyjść z tego pojedynku. No niestety kończymy zero cztery u siebie, no to jest bardzo słaby wynik. W drugiej połowie zaryzykowaliśmy, poszliśmy bardziej do przodu, chłopaki z tyłu zostali jeden na jeden i udało nam się stworzyć dwie, trzy sytuacje. No niestety nie, nie trafialiśmy i, no i taki wynik jak widać na obrazku. Mieliśmy zagrać tak, żeby do przerwy wytrzymać przy tym wyniku zero jeden, zero zero. No niestety nie udało nam się, takie szkolne błędy spowodowały, że Soła stwarzała sytuację, no i z zimną krwią wykorzystywali to. No ale warunki były dla jednego, drugiego zespołu takie same. Wiadomo, łatwiej się bronić na takich, w takich warunkach. No niestety nam nie było łatwiej się bronić, straciliśmy proste bramki, no i już do przerwy praktycznie wynik był ustalony.